W dzisiejszym odcinku między innymi.
No jak tak można? Kilka dni i po ranie śladu nie ma. Panie, jak 150! A tej zołzy to bym nawet w zad nie kopła. Młodyś pan jeszcze, a starszych słuchać trzeba.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Mam na imię Tomek, a to jest mój kanał Zdrowo i Wesoło. Na początku tradycyjnie bardzo serdecznie dziękuję wszystkim Wam za oglądanie, lajki, komentarze i subskrypcje. Ten kanał istnieje dla Was i dzięki Wam, dlatego też zachęcam Was.
Panie Tomek, nie zamulaj pan, bo się widzowie znudzą.
Racja, jedźmy z tym koksem. Pani Pelagio, wydawać by się mogło, że opowiedziała nam Pani już o wszystkich sposobach na wspomaganie odporności.
No kochany, a o miodzie żeś pan zapomniał? No jak tak można?
To o miodzie nic nie było? No faktycznie, a przecież to tak ważny element zdrowego życia.
No widzisz pan, pamiętam, że kiedyś pierwszy raz spróbowałam miodu prosto z ula, a nie ze słoika. No i niezły motyw miałam, jak to mój wnuczek mawia. Jedna pszczoła usiadła mi na nosie, jak mnie ta Franca, rozumiesz pan, nie urządliła.
Ojej, to musiało boleć.
No, bo zaraz jeszcze sama sobie, rozumiesz pan, z plaskacza poprawiłam, a chciałam jakoś to Francę pogonić. To była kolejna dobra lekcja.
Mówią, że człowiek uczy się całe życie.
Hehe, jak to młody i się uczyć chce. A co do miodu, to jest on znany z właściwości antybakteryjnych i przeciwzapalnych. Można stosować go jako naturalny dodatek do napojów, potraw, a także w celach leczniczych. Na przykład u mnie w domu się piją mleko z miodem i masłem, jak kto zachorował. Ale pamiętaj pan, miód nie jest zalecany dla dzieci poniżej pierwszego roku życia.
O, widzi pani, o tym akurat nie wiedziałem.
A o miodzie manuka pan słyszał?
A coś tam słyszałem.
No to mówię panu, na odporność, wszelakie alergie i wszystko, tylko miód manuka, panie. Pół łyżeczki do herbaty rano na śniadanie i zdrów pan jak ryba. A do tego jeszcze miód manuka odkażający jest i można go na rany stosować.
Na rany znowu mnie pani zaskoczyła.
Tak, panie Tomku, na rany. Jak się pan brzytwą przy goleniu albo nożem w kuchni ciachnie. Łe, nawet jak mój pies się z kundlem sąsiada pogryzł, to nic, tylko miód manuka. Kilka dni i po ranie śladu nie ma.
O, widzi pani, warto wiedzieć. To o jakim produkcie nam teraz pani opowie?
A teraz trochę o cebuli.
Kiedyś kroiłam cebulę na obiad czy coś tam i łzy zaczęły mi lecieć po policzkach, aż zaczęłam ryczeć na cały regulator. Rodzice przybiegli, bo myśleli, że się nożem ciachłam czy coś, ale im powiedziałam, że to od cebuli.
Czyli z pani nie tylko dowcipniś, ale i niezła beksalala.
Bo przedtem noża w zimnej wodzie nie zamoczyłam. Mimo to cebula ma wiele korzyści dla zdrowia. Można ją dodać do różnych potraw, a jej naturalne składniki wspierają układ odpornościowy. Jednak lepiej nie spożywać jej w dużych ilościach, bo żołądek sobie rozharatać można. A mój dziadek mawiał, że jak się za dużo cebuli zje, to z tyłu się robi turboodrzutowiec Messerschmitt.
No tak, chyba już wiem, po kim pani taki wic odziedziczyła. To może jedźmy dalej.
A jedźmy. Kolejnym produktem są owoce dzikiej róży. Zbierało się te kolorowe owocki na polu i w lesie. Oj, zbierało.
A w lesie chłopów pod drzewem już nie było?
Panie Tomek, a w papę pan nie chcesz?
Oj, pani Pelagio, a myślałem, że pani ma poczucie humoru.
No może i mam. W każdym razie owoce dzikiej róży są bogate w witaminę C i inne składniki, które wspierają odporność. Mogą być wykorzystywane do napojów, syropów czy dżemów. Jednak najlepiej spożywać je w formie naturalnej, bez chemii, pestycydów czy innych paskudztw.
Mhm. Rozumiem, że z kolejnym produktem na pani liście też wiąże się zabawna historia.
Hehe, kiedyś mój brat szedł na randkę z dziewczyną z mojej klasy, a to straszna zołza była, bo rozumiesz pan, tatuś jej w PGR-ze jakimś tam kierownikiem był czy coś, to paniusia i w ogóle i wszystko. Jak ja tej zołzy nienawidziłam, ale braciak na nią leciał.
No i?
Brat się, rozumiesz pan, na tę randkę tak napalił, że nie zauważył, jak mu trochę kurkumy na kanapkę położyłam. Bo kurkuma ma, rozumiesz pan, właściwości przeciwzapalne i przeciwbakteryjne, no i na odporność dobra jest. Można ją stosować w potrawach, napojach, a nawet jako suplement, ale ma też bardzo intensywny żółty kolor, który czasem ciężko z ubrań i powierzchni usunąć. No i rozumiesz pan, on na tej randce nawet słowa nie powiedział, tylko się uśmiechnął, a ją aż zatkało.
Zaimponował jej, jak sądzę.
Panie, jak 150! Mało z liścia mu nie da, tak jej ten żółty uśmiech zaimponował. Wyleciała jak z pracy precz i podobno jak drzwiami w remizie czasła, to pół wsi słyszało. Hehehe.
Jakby te drzwi obrotowe były, to też by nimi czasła.
Oj, to nie wąsko było.
No, brat wrócił i za tę kurkumę małą jesień średniowiecza nie zrobił. Ale jak już mu przeszło, to jakoś mu, rozumiesz pan, wytłumaczyłam, że to dla jego dobra, bo te zoo ze statusiem to na taczkach wywieźć powinni.
I wywieźli.
He, he, może nie na taczkach, ale tego tatusia w końcu gdzieś tam przenieśli, to i ta zołza z mego życia zniknęła.
Czyli dopięła pani swego.
Panie, dopiąć to guzik albo klamerkę na staniku można, a tej zołzy to bym nawet w zadnie kopła.
Zalazła pani za skórę ta zołza.
Oj, wiesz pan co? Nieważne. Za to teraz, gdy przygotowuję dane z kurkumą, zawsze uważam, aby nie przeholować.
Gdzieś to już chyba słyszałem, ale okej. Poza wiedzą encyklopedyczną, czym jeszcze pani może zaskoczyć mnie i widzów kanału?
A wiesz pan co? Zaskoczę pana tym, że akurat nie mam żadnej historii o oregano, ostatnim produkcie na mojej liście.
Naprawdę?
A co? Mam jak ta z Indii jakieś tam dyrdy małe opowiadać, że oregano jest zdrowe, ma silne właściwości i wszystko? Panie Tomek, nuda jak flaki z olejem to takie ble, ble, ble. Jeszcze panu ostatnich widzów poprzeganiam.
Ale chyba wie pani, że oregano u nas jest znane pod nazwą lebiodka pospolita?
No wiem i co, ale jak mój wnusio mówi, oregano jest bardziej trendy, srendy czy jakoś tam. Ech, ta dzisiejsza młodzież. Ale jak pan do sklepu idzie, to jakieś lebiodki pan szuka?
No, w sumie znowu racja, pani Pelagio.
A widzisz pan, młodyś pan jeszcze, a starszych słuchać trzeba.
I znowu racja, pani Pelagio. I tym optymistycznym akcentem kończymy naszą rozmowę z panią Pelagią. Jeszcze raz dziękuję pani bardzo za obecność i wspaniałe historie.
A proszę bardzo, panie Tomku, cała przyjemność po mojej stronie.
Dziękuję również wam, drodzy widzowie, za to, że byliście z nami. Jeśli spodobał wam się ten odcinek, proszę was o dawanie łapki w górę. Zachęcam was też do subskrybowania kanału i włączenia powiadomień, aby być na bieżąco i nie przegapić kolejnych odcinków. Piszcie również w komentarzach, czy spodobał się wam ten odcinek lub też jeśli znacie inne sposoby na wspomaganie odporności. Zapraszam was również do odwiedzania profilu Zdrowo i Wesoło na mediach społecznościowych. Dziękuję wam jeszcze raz i do zobaczenia wkrótce.